Dla nas to każdy punkt, czy na wyjeździe, czy u siebie, na wagę złota. Ja myślę, że już po tych 4 tygodniach mojej pracy jakieś tam zalążki gry w piłkę są. Myślę, że do końca sezonu będziemy grali coraz lepiej i tych punktów jeszcze trochę chcemy nazbierać, żeby była spokojna zima. Dzisiejszy mecz to ten punkt rzeczywiście złoty, ponieważ wiadomo, że jeżeli nam pouciekają te zespoły, do których mamy mniejszą stratę, no to później byłoby trudno na wiosnę gonić. Także ten remis tutaj mnie bardzo cieszy. Choć i jeden, i drugi zespół mógł to spotkanie wygrać.
Uważam, że były fragmenty dość dobrej gry, natomiast utrata bramki, a wcześniej dwie, trzy sytuacje, z których również zapaliło się pod naszą bramką po stałych fragmentach gry. No, <clears throat> przekonuje mnie to do tego, że mamy problem w środku obrony. A ciekawostką chyba to jest, że gra tam dwóch reprezentantów Polski. Ponieważ od dłuższego czasu już wiadomo, że stałe fragmenty gry to jest szansa. Wykonujemy tego sporo z jedną i z drugą strony, no ale prawda jest taka, że przeciwnik, jeżeli posiada zawodników bardzo dobrze grających w powietrzu, to mamy z tym problemy i to w kolejnym meczu. Oczywiście boli to, że prowadząc nie potrafimy udokumentować swoją grą zwycięstwa, a przeciwnik dostaje szansę, a później w kolejnym meczu gramy jako całość coraz słabiej. I tutaj mogę chyba powtórzyć to, co powiedziałem miesiąc temu, że przygotowanie drużyny to jest sprawa miesiąca, dwóch. Gramy z marszu. Od mojej, że tak powiem, bytności w Krakowie naprawiamy wiele. Jeżeli tą drużynę stać tyle, co dzisiaj, To mogę powiedzieć, że ci, którzy uważali, że Zagłębie to jest najsłabsza drużyna w naszej lidze, to ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Ja mam nadzieję, że Cracovia też pokaże swój pazur, oby bardziej skuteczny.
Czy po takim meczu, panowie, szczerze, nie lepiej byłoby pójść na ryby, zamiast pójść na mecz, pójść na ryby, niż taki nędzne widowisko oglądać, jak dzisiaj było tutaj?
Ale uważam, że to tylko te nędzne widowisko jest przez to, że kibiców nie ma. Gdyby tutaj był doping, to zupełnie inne widowisko by to było. Weźmy tylko w Bundeslidze na jeden z meczów i nie wpuśćmy kibiców. To jeszcze gorsza padlina by była. No, także to jest wszystko, że jest cichutko na tym stadionie, no, słychać każde uderzenie piłki i to naprawdę to się trudno gra i zawodnikom i no nie, wygląda to później tak, jak wyglądało, ale ja uważam, że taka aż zła gra nie była. To jak ja grałem pierwszy mecz na Polonii z tym zespołem, no to mogłem powiedzieć, to była zła gra, ale dzisiejsza gra, no to były momenty, było dużo biegania, każdy walczył o tą piłkę, to zupełnie inaczej wygląda, jak jest publiczność.
Ja czuję się przez pana redaktora sfaulowany w tym momencie. Widzę, że pan zupełnie nie szanuje naszego zawodu. Natomiast chcę uświadomić, że my mamy takich piłkarzy, jakich mamy. Staramy się absolutnie mieć coraz lepszych w miarę możliwości. Natomiast trzeba oddzielić pracę, ocenę meczu tych, którzy przychodzą patrzeć na widowisko i tych, którzy mają z tego sprawozdanie robić. Proszę robić, jakie Państwo uważacie. Wam też płacą za to.
A jak uważasz, co się dzieje z Cracovią, że traci bramkę, gra słabo, a strzela bramkę, nagle się wycofuje, przestaje grać, a traci bramkę, to już prawie przestaje grać.
Widocznie ma takiego trenera, że w ten sposób drużynę ustawia. To bym był złośliwy już do końca, gdybym w ten sposób odpowiedział. Ja uważam, że <clears throat> już częściowo powiedziałem na ten temat, że nie chcę powiedzieć, że całość, ale wielu zawodników nie jest przygotowanych do sezonu i z marszu, no to wielu z nich się miota.
30 minut, 50 minut, a my musimy to sklejać, żeby w całym meczu dotrwać do końca i nie dać się. Chcę zauważyć, że w meczu, w którym jest remis, a gospodarze, kto tu jest gospodarzem, uważają, że te punkty już można było odfajkować jako 3. To remis jest. Absolutnie uważam, że to jest, jeżeli nie porażka, to nieciekawy wynik absolutnie dla Cracovii. Ale patrząc na zawodników po meczu, nie mogę powiedzieć, że komuś nie chciało się grać. A jeżeli w naszej drużynie grało dwóch reprezentantów Polski w środku pomocy, to ja uważam, że nie tylko ja mam problem.